Raflezja to największy kwiat świata, ale trudno nazwać ją zwykłą rośliną. Nie ma łodygi, liści ani korzeni, a mimo to przetrwała miliony lat, żyjąc jako pasożyt w tropikalnych lasach Azji Południowo-Wschodniej. Wnika w winorośl, czerpiąc z niej wodę i składniki odżywcze, dzięki czemu nie potrzebuje fotosyntezy. Może osiągać średnicę jednego metra i ważyć ponad dziesięć kilogramów, co czyni ją prawdziwym gigantem w świecie roślin. Najbardziej niezwykły jest jej zapach. Przypomina gnijące mięso, dlatego mieszkańcy Sumatry nazywają ją trupim kwiatem. Nie jest to jednak wada, a genialna strategia przetrwania. Większość kwiatów przyciąga pszczoły słodkim nektarem, lecz raflezja wabi muchy, które zwabione odorem siadają na jej płatkach i nieświadomie zapylają roślinę. Wiadomo, że rozwój raflezji trwa nawet dziewięć miesięcy, ale sam kwiat żyje zaledwie kilka dni, po czym zaczyna błyskawicznie gnić, pozostawiając po sobie jedynie śluzowatą masę.